Rynki finansowe bardzo pozytywnie zareagowały na informacje o ofensywie wojsk ukraińskich. I o tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Tę pozytywną reakcję było widać między innymi na rynkach walutowych, ale też i na giełdzie. Jaki jest Twój komentarz? Dlaczego tak bardzo rynki zareagowały?
Rynki starają się zawsze wycenić to, co dopiero się wydarzy. Jakby przyjmuje się, że to, co już dzisiaj wiemy, że teoretycznie przynajmniej rynek powinien to odzwierciedlać. Temat wojny na Ukrainie oczywiście jest obecny niestety już dobrych kilka miesięcy. No i można powiedzieć, że inwestorzy się do niego przyzwyczaili, a jeśli reagowali jakoś na jego konsekwencje, to bardziej w kontekście gwałtownie rosnących cen surowców energetycznych w Europie i implikacji makroekonomicznych, głównie dla zachodniej Europy. Natomiast jakby to, co się działo na Ukrainie z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, przyciągało coraz mniejszą uwagę. Jakby przyjęło się, że to wszystko będzie trwać długo, że nie będzie jakichś gwałtownych zmian i w związku z tym rynek był trochę w tej materii uśpiony. Natomiast oczywiście, gdyby założyć taki super optymistyczny scenariusz, że ten konflikt się kończy, nie wiem, jutro i życie wraca do normy, jakkolwiek można powiedzieć, że to będzie norma, ale do nowej normy na Ukrainie po wycofaniu się wojsk rosyjskich, no to oczywiście miałoby to gigantyczne konsekwencje ekonomiczne. Z jednej strony dla Zachodu byłaby to pewnie ulga, bo no, zapewne ceny surowców energetycznych by zaczęły się normować, nawet jeśli te relacje z Moskwą zostałyby napięte. Natomiast dla Ukrainy no, byłby to początek etapu rozwoju, odbudowy, a dla ukraińskich spółek, częściowo notowanych nawet na GPW, byłaby to szansa na wznowienie czy kontynuowanie działalności w sposób spokojniejszy.
To jedna z tych spółek natychmiast miała wzrosty przekraczające 50%, więc rzeczywiście to pokazuje ten potencjał.
Tak, mowa o spółce Coal Energy, która faktycznie, której notowania wzrosły w bardzo mocny sposób, ale też zyskiwały spółki z sektora agro, także no, tutaj wiadomo, że potencjalna zmiana jest ogromna, tak, jakby te spółki znalazły się w trudnej sytuacji, w ogóle sam indeks WIG Ukraina, bo właśnie jest taki indeks też na GPW, odnotował jak co co oczywiste, po początku tej agresji bardzo mocne spadki. No więc wiadomo, że tutaj gdyby <clears throat> doszło do przełomu, gdyby doszło do powrotu do normalności, no to dla tych spółek byłaby to ogromnie pozytywna informacja. Stąd też tak duże zmiany cen.
Spodziewam się, że przy takim scenariuszu, który można określać właśnie jako optymistyczny, euro będzie znów mocniejsze od dolara, bo ten moment, gdy ofensywa to zaczęła się z takim dużym sukcesem, to przez kilka dni euro znów było silniejsze niż dolar.
Tak, dokładnie. Dla euro to byłby bardzo pozytywny scenariusz oraz byłby to bardzo pozytywny scenariusz dla złotego. Dla euro dlatego, że tak jak już powiedziałem, <clears throat> byłaby to szansa przynajmniej na złagodzenie tego kryzysu energetycznego. No rynki zawsze, tak jak powiedziałem, starają się wycenić różne scenariusze i w momencie, gdy doszłoby do jakiegoś rodzaju pokoju, zawieszenia broni, wycofania się Rosji z Ukrainy, to inwestorzy niewątpliwie zaczęliby od razu grać na taki scenariusz, że może jednak ten rosyjski gaz popłynie do Europy, no bo po co tu już kopie kruszyć, tak? Więc jakby nawet jeśli oficjalnie to byłaby utrzymana linia, że no, Europa musi wyciągnąć wnioski i tak dalej, to sądzę, że te argumenty ekonomiczne też by tu mocno grały, no i tym samym rynek by zaczął wyceniać, że ta zima dla Europy nie będzie tak trudna. Więc dla euro głównie w tym kontekście byłoby to bardzo pozytywne. Dla złotego z kolei no, usunięcie jakiegoś czynnika geopolitycznego, ryzyka geopolitycznego. Tak? No wiadomo, że wojna bezpośrednio za naszą granicą no, nie jest czymś, co przyciąga globalnych inwestorów, więc oczekuję, że no wszyscy mamy nadzieję, że ten konflikt skończy się szybciej niż później i że skończy się korzystnie dla naszych wschodnich sąsiadów, zapanuje tam pokój i będzie można mówić właśnie o tej gospodarczej odbudowie. No to taki scenariusz, choćby z tego geopolitycznego punktu widzenia, byłby dla złotego bardzo pozytywny, bo część kapitału, która dzisiaj woli po prostu omijać nasz region, omijać nasz kraj, no nie miałaby już tej bariery.
Czy jest aż tak, że przy tym optymistycznym scenariuszu znika zagrożenie stagflacją dla polskiej gospodarki, znika zagrożenie recesją dla gospodarki europejskiej?
Czy no nie wiem, czy można powiedzieć, że znika, tak jakby to ciężko tak to jakby przesądzić, że tak, to już nie będzie recesja, tylko to będzie spowolnienie. To też jest kwestia trochę nazewnictwa. Wiadomo, że ceny surowców energetycznych i ich dostępność w Europie jesienią i zimą będą krytyczne. To będzie zależeć od wielu czynników, nawet od pogody, tak? Więc no jakby już teraz wywołuje to niekorzystne zjawiska, bo powoduje no, powoduje spadek realnej siły nabywczej gospodarstw domowych, to dopiero się będzie ujawniać, ale też powoduje problemy firm, które dostają rosnące gwałtownie rachunki za gaz i prąd. No i więc jakby ten łańcuszek już zaczął występować, więc oczywiście jeśli teraz okazałoby się, że tych surowców jednak będzie pod dostatkiem, że te ceny nie będą tak gwałtownie rosnąć, no to będzie pozytywne, tak? Jakby czy to będzie oznaczało, że unikniemy recesji w Europie? No jakby ciężko dzisiaj wyrokować. Natomiast bardzo istotne jest to, że jakby to, od czego zaczęliśmy, że rynki lubią podłapać jakiś temat i czasem przesadnie by się go uczepić. I trochę się obawiam, że tak jest w tym przypadku, bo myślę, że ogólnie też w Polsce są bardzo pozytywne nastroje związane z tą ukraińską ofensywną. Kibicujemy naszym wschodnim sąsiadom, żeby po prostu uwolnili się spod jarzma wielkiego brata, który nas też gnębił przez kilkadziesiąt lat. Ale tak zdroworozsądkowo można się zastanowić, czy to już jest ten przełom, tak? Czy te sukcesy Ukraińców nie doprowadzą do bardziej na przykład nieobliczalnych reakcji Moskwy, tak? To oczywiście są pytania już mniej dla ekonomistów, bardziej dla osób zajmujących się geopolityką, ale no jestem w stanie sobie wyobrazić taki scenariusz, że to nie jest jeszcze taki finalny etap i jakby za chwilę ten konflikt się skończy. Bardzo bym tego chciał, ale obawiam się, że tak może nie być, bo po prostu te sukcesy Ukraińców sprawiają, że no, putinowska Rosja jest w narożniku i taki przeciwnik no, gdzieś tam blisko porażki potencjalnej potrafi no, też zachowywać się w sposób nieobliczalny.
O reakcji rynków finansowych na zmianę sytuacji w Ukrainie związanej z ofensywą wojsk ukraińskich rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.